Po Krakowie przyszedł czas na Katowice. Dzisiaj to właśnie katowiczanie, kierowcy jednośladów i samochodów, mogą się przekonać, jak w niecodzienny sposób zwracamy uwagę na kwestie bezpieczeństwa.
Bardzo mi się podoba sposób dotarcia do kierowców, na pewno przykuwa uwagę o wiele bardziej niż standardowe plakaty i billboardy wiszące na mieście.
Wreszcie na naszym katowickim rynku jest kolorowo i coś się dzieje.
Na motorze jeździliśmy.
Myślę, że pomysł tej akcji jest bardzo dobry, zwraca uwagę na bezpieczeństwo, przede wszystkim buduje świadomość kierowców na drodze.
Jestem jak najbardziej za bezpieczeństwem na drodze.
Kampania to przykuwa rzeczywiście uwagę wszystkich przechodniów.
Tak, to bezpieczeństwo jest bardzo, szwankuje, dużo wypadków widzimy, a jeżeli będziemy cokolwiek robić na ten temat i pokazywać, jak bezpiecznie się zachowywać, jak bezpiecznie korzystać z dróg, z motoru i uchronić siebie i swoje dzieci przed wypadkiem, no to myślę, że wszystkim nam to służy.
I uważam, że powinno być troszeczkę więcej kultury na tych naszych polskich drogach.
Ta kampania ma to na celu, żeby pokazać właśnie, że najgorsze, co może być, to jest dzielenie, że motocyklista to ktoś inny niż kierowca samochodu.
Edukują, wychowują.
Jak muszą tym samochodem jechać?
Ostrożnie.
Każdy ktoś przystanie, zwłaszcza z dziećmi, żeby popatrzyły na taką formę inną, ciekawszą.
Myślę, że takie kampanie są potrzebne, ponieważ daje dużo do myślenia, wiesz?
Kampania jest zajefajna.
Taki happening ma oczywiście głównie to zadanie, aby zwrócić uwagę i przyciągnąć w tym wypadku przechodniów, ale przede wszystkim internautów i kierowców, bo cała akcja przeniesie się na punkt poboru opłat w Mysłowicach i w Balicach, tam gdzie zaczyna się i kończy płatny odcinek autostrady A4.
Dzień dobry, bardzo proszę, życzę bezpiecznej podróży.
Naprawdę chcemy, aby wszyscy byli absolutnie bezpieczni w całej Polsce. Tego typu kampanie są potrzebne w Warszawie, Poznaniu, Wrocławiu, ale tak naprawdę chodzi nam, żeby na każdej drodze w Polsce wszyscy byli bezpieczni.